Desk beat.
Rap jak towar błyszczy, pachnie i wygląda, wierzę w Boga, jebać system, jebać biedę. Nie muszę być szeroki, żeby chodzić szerzej. Myśli szarpie, brak mi jebana koka. Potężnie kopie cię, Made in Poland, zawsze wszędzie. Jebana będzie, ponad podziałami ludzie, kamieniem rzucę w niefałsz. Tylko dobrzy ludzie, fałszywym wąt. Nawija Michał Cielcza, jestem stąd. Miliardy myśli, setki ton. Wokół mnie zło, nie wiem skąd. Podaj rękę brachu, jej nie złamię, bo człowiek dla ludzi cię ze snu budzi, Bóg mnie wymyślił. Jestem swój chuligan, ród, polski ród. Ci, co walczyli, przelali szale. Spokój czy broń, bo do boju na pewno. Miliard myśli, setki ton, Cielcza, jestem stąd. Palimy brachu za spokój. Nie, nie prowokuj, za chwilę go nie ma, tylko haj. Moja marka niezła, Pawlus to ja, jagodło biało-czerwone. Wszyscy zieloni, na to nie ma kulet. Brak wchodzi marka, więc cisza, tu hazard albo bilard. Michał miło, żeby na końcu było miło, zimno nie to pod kompot babci był tak zajebisty, że mnie orzeźwiał. Babciu, Bóg ci drogą i cię otrzeźwia. Jebany rap, miałeś mnie nie słyszeć, teraz słyszysz, szarego nie ma na planszy. Nie, nie dacie rady, mam kurwy więcej niż power na felgach. Bój i wymiękaj, chcesz to mnie skreślaj. Latałem w skokach, latałem po schodach, znowu stoją ci, co mnie gonią, wesoło nie będę płakał. Jaki Michał wie tylko matka. Jedyne co podważam, nie jestem małym chłopcem, choć niekiedy tak się czuję. U mnie wszystko ciąży, jak na Campton. Chcesz błagaj pizdę, ja je tylko rucham. Opowieść z Narni, chyba że się postarasz. Będę zwolennikiem ciebie, czy na hajsie, czy w niebie. Pewien jestem we mnie, aż się zaświecisz ciebie. Błagam o nienawiść, za którą się karzę. Jestem tylko głosem w tej jebanej bajce. Kończę ją, zatem pozwól, że zasnę. Ale tak się w coś wgłębiłem, nie?
A zatrzymałeś nagrywanie?
Aha. Zjebałem się, a tu mogę usunąć zaś.
Zawsze sobie wytnę.
Rap jak towar błyszczy, pachnie i wygląda, wierzę w Boga, jebać system, jebać biedę. Nie muszę być szeroki, żeby chodzić szerzej. Myśli szarpie, brak mi jebana koka. Potężnie kopie cię, Made in Poland, zawsze wszędzie. Jebana będzie, ponad podziałami ludzie kamieniem rzucę w niefałsz. Tylko dobrzy ludzie, fałszywym wąt. Nawija Michał Cielcza, jestem stąd. Miliardy myśli, setki ton. Wokół mnie zło, nie wiem skąd. Podaj rękę brachu, jej nie złamię, bo człowiek dla ludzi cię ze snu budzi, Bóg mnie wymyślił. Jestem swój chuligan, ród, polski ród. Ci co walczyli, przelali szale. Spokój czy broń, bo do boju na pewno. Miliard myśli, setki ton, Cielcza, jestem stąd. Palimy brachu za spokój. Nie, nie prowokuj, za chwilę go nie ma, tylko haj. Moja marka niezła, Pawlus to ja, jagodło biało-czerwone. Wszyscy zieloni, na to nie ma kulet. Brak wchodzi marka, więc cisza.